Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
Żużlowcy Startu w niedzielę zainaugurują rundę rewanżową w drugiej lidze żużlowej. Czerwono-czarni udają się na wyjazdowe spotkanie do Tarnowa. W pierwszym pojedynku górą byli gnieźnianie, którzy pokonali grupę Azoty Unię Tarnów pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Zanim jednak skupimy się na emocjach sportowych, mamy bardzo ważną wiadomość dla kibiców naszej drużyny. Oficjalnie możemy ogłosić, że rozszerzona zostaje współpraca między klubem a firmą ULTRAPUR, która do tej pory była sponsorem strategicznym Startu i tytularnym grupy podprowadzających. Na podstawie piątkowych ustaleń producent systemów poliuretanowych firma ULTRAPUR staje się sponsorem tytularnym pierwszej drużyny. Zespół z pierwszej stolicy do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego występować będzie pod nazwą ULTRAPUR Start Gniezno.
Tak, potwierdzam ten fakt. Na wstępie chciałem podziękować moim wspólnikom za zrozumienie, że uzyskiwanie sukcesów wymaga również poświęceń i nakładów. Także serdecznie im za to dziękuję. Faktycznie Start będzie miał nowego sponsora tytularnego. Zaangażujemy się jeszcze bardziej jako firma ULTRAPUR w pomoc klubowi. Plany nasze są niezmienne. Chcemy na początek awansować do play-offów, a później skutecznie walczyć w tych play-offach w półfinale i oby w finale.